Co sekundę dostaję siłę spadania i na dole najdłuższej dziury jest mega niespodzianka. Mam nadzieję, że uda mi się tam dojść. W tym momencie jesteśmy przy pierwszej dziurze, tej tęczowej, i zobaczcie, jak ja tam naprawdę powolutku spadam, bo mam dopiero osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia mocy, to bardzo mało. I widzicie, tam jest pierwszy win, czeka na mnie, ale na razie muszę bardzo długo lecieć. Petów jeszcze żadnych nie mogę kupić, bo są za pierwszego wina. No trudno, na razie musimy się doczekać. Zobaczmy, jak długo tam będziemy lecieć. To się wy... Zobaczcie, jak oni szybko lecą. Oni lecą dużo szybciej ode mnie, bo mają jeszcze więcej siły. O, jest już pierwszy win, uwaga, szykuje się. Mamy to. Dobrze, mamy już pierwszego wina. Teraz możemy iść po swojego pierwszego peta. Pety dają nam więcej speeda co sekundę. Teraz, jak widzimy, dostaję plus jeden, ale gdy otworzymy peta, uwaga, zobaczmy, ile teraz wyleci petów, oby wyleciał coś dobrego. O, jest trzydzieści procent. Uwaga, uwaga, czyli drugi pet w kolejności i on daje dwa. Czyli teraz dostaję dziewiętnaście, dwadzieścia, a jak założymy peta, to po trzy. Mam już dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści. Ej, oszustwo, miało być trzydzieści jeden, to było, dało mi dwa, a nie trzy. No halo, co to jest za oszustwo? Zobaczmy, czy z siłą pięćdziesięciu szybciej będziemy trochę lecieć. Chyba jest szybciej, ale i tak ich nie mogę dogonić z tego, co widzę, więc musimy... O, jest, dogoniłem Bekona, ale jaja. Jest, mam kolejnego wina. Dawaj kolejnego peta, jeszcze lepszego. Ma być najlepszy na świecie i uwaga, też trzydzieści procent, to jest ten sam, ale daje dwa. Czyli teraz dostajemy już, zobaczcie, po cztery. Po cztery siły na sekundę. To mi się podoba, więc musimy uzbierać cztery winy, bo ja chcę tutaj przejść. Zobaczmy, jaką nagrodę teraz dostanę. Uwaga, o, jednego wina dostałem, czyli jeżeli, patrzcie, ej, naprawdę teraz jest szybciej, zobaczcie, jak te paski przelatują. Już mam sto sześćdziesiąt siły speeda, spadania w dół i proszę bardzo, mamy plus jeden kolejny win. Jeżeli wezmę drugą nagrodę, to dostałem, zobaczcie, dwa kolejne winy i mogę już tutaj przejść. Wow, to jest dużo dłuższa dziura. Zobaczcie na to. Pierwszej od razu widać tutaj wina, jest duży, dosyć duży win. Ja już naprawdę coraz szybciej lecę, to jest niesamowite. I teraz jak zdobyłem sobie tego wina, to zobaczcie, tam jest to dużo mniejsze, widzicie, to taka mała kropka się robi. Zobaczmy, ale powoli lecę. No nie wierzę, ja mam dopiero dziewięćdziesiąt na sekundę, ale to jest daleko. No to chyba trzeba by jakieś pety zdobyć. Te dają za piętnaście winów są i ciekawy jestem, ile dają. Niestety nie sprawdzę, bo nie mam piętnastu winów, ale petów można mieć założonych aż osiem. A jakby sobie zakupić tutaj takiego Dominusa? To uwaga, widzowie, Więc wykupmy sobie jednego Dominusa. Już widzę, że mogę go otworzyć, ale potrzebuję waszej pomocy, żeby dodać szczęścia. Załadujcie szczęście najmocniej jak się da. Żeby to załadować, trzeba kliknąć łapkę w górę, więc wszyscy klikają teraz. A, widzę, ty nie klik. Widzę, widzę, że nie chciałeś kliknąć, to kliknij. I uwaga, uwaga, jakie teraz będziemy mieli szczęście, bo już wylatuje nam Dominus. Uwaga, uwaga, leci dwadzieścia procent. Czyli drugi, udało się. Nie dostaliśmy najgorszego, dostaliśmy już lepszy. dwadzieścia mocy, ale jaja, jeżeli to założymy, to zobaczcie, ile na sekundę mi teraz leci, ponad dwadzieścia. Ale jaja, mamy tysiąc. No to teraz wskakujemy i zobaczcie, jak, te, jak to leci teraz, jaka prędkość, jak szybko docieramy do tego wina. No to tysiąc to już jest elegancko, mamy ekskluzywnego peta, bierzemy dwa kolejne winy. No ja cię kręcę, tego się nie spodziewałem. I teraz biorę dwa jeszcze kolejne winy, mam już dziewięć. No na początku rzeczywiście jak się wolno spada, widzicie to? I to rośnie w miarę jak zdobywam siłę. O, coraz szybciej lecę, coraz szybciej, coraz szybciej. <laughs> Jest już kolejne dwa winy. Dobra, zbieramy piętnaście. Tu odebrałem z gifta, teraz dostałem dwa kolejne. O, niechcący spadłem. Ale uwaga, najpierw otwórzmy tutaj peta, który kosztuje piętnaście. Uwaga, uwaga, otwieramy peta. Będzie nasze nowe zwierzątko i mamy czterdzieści pięć. Wow, co to jest za zwierzątko? Zobaczcie, jakie zielone z wąsami, tylko nie wiem jak go nazwać. Dla mnie on wygląda na takiego mister Zdzisiu. A wy jak byście go nazwali? Właśnie, może wasza nazwa będzie lepsza. Dajcie znać w komentarzu koniecznie. Moja propozycja to pan Zdzisiu. No i z powrotem mamy już dwa i pół tysiąca. Pyk, uwaga, o ja cię kręcę, jaka prędkość teraz, co tu się dzieje? Jak ja szybko zaczynam lecieć po te winy. No i elegancko, zdobywamy dwa winy, mamy już trzy. Na kolejną krainę potrzebujemy dwudziestu. No to jest grubo, uwaga. Tutaj zobaczmy, co za gifta dostaniemy. Dostałem cztery winy kolejne, a za pięć minut dostanę, uwaga, super peta. No to lecimy normalnie, coraz... O, teraz nie tak szybko, z tysiącem już nie jest aż tak szybko, ale z dwoma tysiącami było dużo szybciej. Ale nie ma na co czekać, wskakujemy od razu do dziury. Teraz jak wolno lecę. Ja potrzebuję dwudziestu winów na kolejną krainę, żeby zobaczyć, co jest w tej ostatniej, najdłuższej dziurze. I ciekawe, ile będę leciał przez tą ostatnią. I tutaj potrzebujemy dwudziestu winów, więc uwaga, już ostatni skok, bo teraz dostanę dwa winy, więc mamy dziewiętnaście, lecimy i udało się, mamy to, odblokowaliśmy kolejną krainę. O, tutaj nasz z kuszą Skibidi Toilet Petem za trzysta robuxów, całkiem spoko, ale na razie kuszą mnie podwójne winy, żeby szybciej odblokować krainy, bo dzięki temu, że kupię te podwójne winy, to szybciej dotrzemy do ostatniego tunelu, najdłuższego. A ten jaki kozacki, czerwono-czarny, wow!
Co się dzieje? Zobaczcie w ogóle, jak ja tu już szybko spadam, a tam jest kolejny win. Ale też widzę, że tutaj jajec zwykłych nie ma, więc można kupować tylko te za piętnaście. Zobaczmy, czy poleci coś lepszego niż pan Zdzisiu. Na razie się nazywa pan Zdzisiu, ale wy musicie mi powiedzieć, jak on się ma nazywać. Kolejny pan Zdzisiu, ulala. Panie Zdzisiu, dzień dobry, ja pana muszę tutaj zaprosić do mojej drużyny. Ja już mam dwa i pół tysiąca tutaj, czyli mamy podwójne winy. No to dobrze, uwaga, wskakujemy tutaj. Wow, jak szybko, jaka torpeda. Ale ten dropper jest niesamowity. Powiedzcie, że to nie jest fascynujące i satysfakcjonujące. Uwaga, tutaj dostanę cztery winy, więc powinienem dostać osiem. Dostałem osiem, to mi się podoba. To teraz bardzo szybko odblokuję kolejną krainę. Zobaczcie, jak wysoko już jesteśmy. Tamta dziura, jak ona znika, coraz mniejsza się robi. I kolejne winy. Czyli na, na kolejną krainę potrzebujemy pięćdziesiąt winów. Brzmi potężnie. Jednak wydaje mi się, że dla nas to jest nic, bo zobaczcie, jak, z jaką już prędkością tu spadamy. Normalnie oczopląsu idzie dostać. I jeszcze jedna niespodzianka jest, zobaczcie na to, uwaga, uwaga. Najpierw przyjmiemy nasze osiem winów, bo są podwójne. I zobaczcie ten prezent, claim i mamy peta, nagrodę. Uwaga, odbieramy go. I co dostaliśmy? piętnaście mocy, prawie jak pet za robuxy. Zakładamy najlepsze. I teraz zobaczcie, jak nam leci. tysiąc dwa, tysiąc sto, tysiąc... O, jacie, ponad osiemdziesiąt na sekundę nam idzie. No i widzę, że możemy normalnie skakać, odbierać kolejne winy, bo potrzebujemy pięćdziesiąt na kolejnego dropera. Zobaczcie, ostatni skok. Niestety teraz już tak szybko nie spadam, bo za szybko wyskoczyłem, ale zobaczcie, dostaję osiem i mamy odblokowaną kolejną krainę za pięćdziesiąt. Jeszcze następna jest za sto winów. Wow, i tu jest z dynamitem, co jest? Teraz na razie jest czarno-biała. Wow, ale to musi pięknie wyglądać, jak tu wskoczymy. Ja nie mogę się doczekać tej ostatniej, najdłuższej, a w ogóle tu już nie widać wina, widzicie to? Nie widać, gdzie jest win w tej czarno-białej. Tylko uwaga, uwaga, teraz mogę mieć założonych osiem petów. Troszkę mi brakuje, więc zanim tutaj wskoczymy, to coś mi się wydaje, że trzeba uzupełnić jednak pety, żebyśmy zapełnili, czyli potrzebujemy jeszcze dwóch. O, piętnaście procent, jaki ładny piesio. Jeszcze jednego otworzymy, jeszcze jedno jajco i wracamy na swoją krainę. Okej, znowu chyba pan Zdzisiu. Dzień dobry, panie Zdzisiu. Pan Zdzisiu ma sześć mocy, a tu dziewięć. No i elegancko, mamy osiem petów założonych na osiem. One wszystkie nam dają chyba już sporo na sekundę. Więc uwaga, tutaj możemy teraz wskoczyć, ale o, jest tak ciężko, ja się tak boję, musicie mi pomóc. Żeby tu wskoczyć, potrzebuję waszej pomocy. Kliknijcie teraz subskrypcję z dzwonkiem. Kto jeszcze nie subskrybuje, żeby mi pomóc skoczyć i uwaga, wow! Dziękuję, że mi pomogliście. Zobaczcie, jak teraz lecę, ale powolutku lecę. Wow, bo, pod, bo mamy dopiero osiem tysięcy, a da się jeszcze więcej, ale i tak doga-, nie, nie dogonię jej, nie dogonię jej.
I mam dwanaście winów. Ja muszę po... O, zobaczmy, czy jestem szybszy niż ona. Uwaga. Ja cię kręcę, nie mogę jej dogonić. Muszę ją dogonić. Pomóżcie mi, widzowie, szybko. Musimy ją dogonić. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No nie mogę. Nie, nie dogonię jej, ale jaja. Zobaczcie, ona jest szybsza ode mnie jeszcze. No i mnie zostawiła, poszła sobie dalej, bo ona ma sto winów. O nie, tak nie będzie. Uwaga, widzowie, zbieramy szybko sto winów. Lecimy jak najszybciej. Teraz mamy czterdzieści osiem, ale za chwilę będziemy mieć dwanaście więcej, czyli cyk, sześćdziesiąt. I kolejny skok. I teraz kolejne sześć więcej. Mamy już siedemdziesiąt dwa. Teraz będzie osiemdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt sześć. No i ostatnie cztery winy zostały. No halo. Ja muszę to zrobić. I jest, udało się. Odblokowaliśmy kolejną krainę za sto osiem. Wow, i tu są dynamity, bo to jest chyba dynamitowa dziura. I jaka długa. A tu są jajca po sto pięćdziesiąt. Co tak drogo, no halo. Ale już jesteśmy bardzo blisko ostatniej. Zobaczcie tamto fioletowa, ale najpierw zobaczmy, jak wygląda ta żółto-pomarańczowa. Uwaga, wow, ale kozak, jakie to jest hipnotyzujące. Zobaczcie, co się dzieje, jak się patrzy tak w ekran. Normalnie to wygląda przepięknie, można iść teraz spać. Ile tutaj winów będzie? osiem, czyli dostaję szesnaście. Jeszcze raz poproszę moje szesnaście winów, bo to tak pięknie wygląda, jak się tutaj patrzy w środeczek. Nie, no coś cudownego. I mamy kolejne szesnaście winów, a ja mam tutaj dwa pety ze zwykłych jajec, więc myślę, że mógłbym tutaj otworzyć dwa kolejne pety z panem Zdzisiem, dwa kolejne jajca. Mamy, o, jaki króliczek deserowy. To jeszcze jedno jajco sobie otworzymy, zobaczmy, co nam teraz wypadnie, bo wypada nam pan Zdzisiu. Znaczy ja mam nadzieję, że wy już daliście nazwę na niego, bo on musi być jakoś inaczej przez was nazwany. I teraz pozbywamy się tych dwóch krabów i mamy założonego pana Zdzisia i pana królika. Dzięki czemu szybciej nam rośnie na sekundę nasz power. Mamy już sześć tysięcy, więc trzeba tutaj spadać. Ale szybciutko, jak to... <laughs> Zobaczcie, jak to przemyka. Ale jaja. No teraz naprawdę coraz szybciej zaczynamy spadać. No to lecimy normalnie po osiem winów, właściwie to szesnaście. Żeby móc za chwilę odblokować przedostatnią krainę i jeszcze musimy odblokować pety. Właśnie, sprawdzimy sobie peta za sto pięćdziesiąt winów. Wydaje mi się, że tu jest jeszcze jeden skok tylko, bo sto czterdzieści dwa plus szesnaście to będzie jakieś sto pięćdziesiąt osiem mniej więcej. No może po przecinku milion czy trzy miliony. Uwaga, mamy sto pięćdziesiąt osiem, więc możemy otworzyć to jajo. Trochę się cykam. Tutaj te pety mają piętnaście i dwadzieścia, te mają dziewięć. Troszkę, troszkę, troszkę powolutku się cykam, ale jednak mam nadzieję, że mi to odda. Uwaga, uwaga, otwieramy jajco za sto pięćdziesiąt winów i dostaniemy co? piętnaście procent!
Zobaczcie, to był pan kaktus, rybokaktus czy coś takiego. I pan rybokaktus ma osiemnaście, no to jest nawet spoko. To nie jest źle, więc możemy wskoczyć tutaj do dziury, bo zbieramy dwieście winów. Idziemy zaraz do zielonej dziurska, wielkiego dziurska zielonego. No i jeszcze jeden skok, bo z rozpędu się rozpędziłem. Mamy już dwieście winów, więc odblokowaliśmy kolejną krainę. Lecimy jeszcze raz. Proszę bardzo, plus szesnaście, mamy dwieście szesnaście i wchodzimy na przedostatnią krainę. Na ostatnią potrzebujemy aż czterysta winów. Tu na szczęście możemy odblokować kolejną nagrodę, więc dostaliśmy dodatkowe winy. I uwaga, zobaczmy, jak długa jest ta zielona. Wow, zaczyna się kolorowo. No to co, to lecimy. Na razie mamy sześć tysięcy mocy. Wow, ale się spada dobrze. Zobaczcie, jak tutaj pomykają te linie, jak one szybko tutaj spadają. Normalnie, o, już zaczynam dopiero widzieć te winy, więc mam nadzieję, że będzie ich dużo. dziesięć aż, czyli dostaję dwadzieścia. Mam dwieście czterdzieści dwa winy. Jesteśmy coraz bliżej odblokowania tej ostatniej krainy, z ostatnią niespodziankową. Ja to aż są gwiazdki. No to co, to teraz potrzebujemy na pewno. Zastanawiam się właśnie, czy pety mi są jeszcze potrzebne. Jeszcze sobie tutaj poskaczemy, ale jeżeli wziąłbym jakieś lepsze pety, to miałbym na pewno więcej na sekundę spadania, więc już mam dziesięć tysięcy, ale to idzie się przerodzić w jeszcze szybsze. Możemy mieć i sto tysięcy przecież. Dobra, bierzemy kolejne winy. Teraz dostajemy trzysta pięćdziesiąt na sekundę. I coś mi mówi, że nie opłaca się już więcej petów dropić, bo uwaga, uwaga, teraz dostawaliśmy trzysta pięćdziesiąt na sekundę. Jeżeli zgarniemy teraz kolejne dwadzieścia winów, zobaczcie, co się wydarzy. Mamy kolejne dwadzieścia winów i dostajemy od razu trzysta siedemdziesiąt na sekundę. Czyli każde dwadzieścia winów z każdym skokiem daje nam plus dwadzieścia na sekundę. A dwadzieścia ma nasz największy pet, czyli skacząc tutaj na tej zie-, na tym zielonym droperze, to każdy taki skok, który właśnie teraz się skończył, to jest jak ten Dominus dwadzieścia, co ma dwadzieścia mocy. To może dobrze, że nie ma tutaj już jajek. Mamy już trzysta dwa winy, więc lecimy po kolejne. Tak naprawdę jeszcze pięć skoków nas czeka. Będziemy mieli czterysta dwa pucharków, które dodadzą nam plus sto jeszcze więcej szybkości co sekundę. Zobaczcie, dziesięć tysięcy. No i tu już naprawdę zaczyna migać. Coraz szybciej spadamy i to mi się podoba. Więc czas odblokować kolejną krainę za czterysta pucharków. Z ostatnim, najlepszym, z ostatnim droperem, najdłuższym, najszybszym, no po prostu najpiękniejszym. I uwaga, ostatni skok. Tu jeszcze mamy do odebrania nagrodę kolejną. Mamy trzysta dziewięćdziesiąt dwa, to już brakuje tylko ośmiu winów. Lecimy! siedemdziesiąt cztery tysiące, wow! Ale jazda, co się dzieje? No i bierzemy dwadzieścia winów, mamy czterysta dwanaście. Możemy wejść do ostatniej krainy, do ostatniego, najlepszego dropera. I tam coś jest, tam jest niespodzianka na dole. Uwaga, wchodzimy.
Wow! Stop, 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 jeszcze nie! Ja cię kręcę, trochę się cykam. Uwaga, ja teraz wskakuję. Ja już tam powoli zaczynam zauważać, co tam jest. Pomóżcie mi to dosięgnąć. Kliknijcie łapkę w górę, zasubskrybujcie z dzwonkiem kanał. Kto jeszcze tego nie zrobił, skaczemy i lecimy. O, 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 ja już tam coś widzę. Ja tam widzę. O, już wiem chyba, co tam jest. Ale to jest tak daleko, to jest jeszcze takie malutkie. Ja tam widzę jakiś dziwny filmik. Co się teraz dzieje? Uwaga, uwaga. O ja, to jest to!
Moi widzowie nie są wcale sus, bo kto ma plus, ten jest sus.
A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.